Witam serdecznie w kolejnym odcinku Ostrej Jazdy po patelniach. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak przygotować taką pieczeń z mielonej szynki zawijaną w boczku. Będzie to coś w rodzaju takiej jakby pieczeni rzymskiej, ale nie do końca. Tutaj w misce mam 750 gram mielonej szynki. Dodaję do niej dwa ząbki czosnku pokrojone w taką kostkę i jedną również pokrojoną w kostkę cebulę. Następnie do miski wędruje jedno jajko. No i teraz będziemy musieli to nieco przyprawić. Najpierw musimy to posolić. Ja teraz dodam do tego trochę pieprzu ziołowego. Następnie pieprz czarny. I do mojego mięska powędruje jeszcze natka pietruszki. Ja w tym wypadku użyję natki suszonej. No i teraz będziemy musieli to mięsko wyrobić na jednolitą masę. Mięso już sobie wyrobiłem, także możemy przejść do kolejnego etapu. Teraz musimy przygotować boczek, w który zawiniemy nasze mięso. W tym celu będziemy potrzebowali takie plastry, tak jak tutaj widzicie. Można to kupić gotowe, paczkowane w sklepach, a jak nie, to po prostu w sklepie mięsnym musicie poprosić, żeby Wam sprzedawca pokroił cienko w takie plasterki boczek. I teraz robimy coś takiego. Co drugi plasterek składamy. Teraz bierzemy kolejny plaster boczku. O. I układamy go w ten sposób. Następnie te złożone plastry z powrotem rozkładamy.
I teraz te, które nie były złożone, składamy w ten sposób. Teraz pionowo układamy kolejny i tak to robimy do końca. Najpierw jedną stronę, później drugą i powstanie nam tutaj, tak jak widzicie, taka plecionka. Jak widzicie, moja plecionka jest już gotowa. Zajmuje to dosłownie chwilkę i zaraz przechodzimy do kolejnego etapu. Teraz bierzemy połowę wcześniej przygotowanego mięsa mielonego, naszej mielonej szyneczki i formujemy z niej taki wałeczek. Z tej ilości mięsa po prostu, którą sobie przygotowałem wcześniej, wyjdą mi dwie takie rolki. No i teraz musimy to zawinąć. Ja sobie tutaj pomogę nożem. Na początek po prostu trzeba postarać się złapać tutaj w całości ten boczek. O, w ten sposób. I teraz zawijamy to do samego końca. Po drodze formując to troszeczkę, tak żeby wyszła nam taka w miarę równa rolka. Tak to się przedstawia. W tym momencie rolka nasza jest gotowa do pieczenia. Wrzucamy to do piekarnika, temperatura 180 stopni i pieczemy. Moje roladki układam w żaroodpornym naczyniu i tak jak już wspomniałem, zaczynam piec.
Po mniej więcej 35 minutach w piekarniku nasze mięsko wygląda tak. Teraz ja dokonam tutaj jeszcze jednego zabiegu. Ta butelka już pusta. Mam tutaj sos BBQ i posmaruję to wszystko z wierzchu tym właśnie sosem. I ponownie wrzucę to do piekarnika na jakieś 15 minut jeszcze. Jak widzicie, wszystko się tutaj już ładnie przyrumieniło. O, jeszcze tu trochę. Ja używam tutaj w tej chwili gotowego sosu BBQ, ale w jednym z naszych filmików możecie zobaczyć, jak taki sos przyrządzić własnoręcznie. O, i tak posmarowane roladki wrzucam ponownie do pieca. Ten sos BBQ, oprócz tego, że da nam tutaj takiego słodkawego smaku trochę, to spowoduje to, że na wierzchu tutaj utworzy się taka fajna glazurka. O, a tak wyglądają już nasze gotowe roladki. O, i za chwilę będę je podawał. Za chwilę zobaczycie, jak to będzie prezentowało się na talerzu. Życzę Wam smacznego.